Igrzyska olimpijskie są jednymi z największych pokojowych przedsięwzięć logistycznych na świecie. Dla specjalistów od planowania to prawdziwy egzamin z pracy w warunkach niepewności i obsługi zróżnicowanych grup odbiorców. Wielkie imprezy sportowe jak w soczewce skupiają wszystkie wyzwania, trendy i możliwości współczesnej logistyki. Przyjrzyjmy się dziś logistycznej stronie letnich Igrzysk Olimpijskich w Londynie sprzed trzynastu lat. Ich organizacja stanowiła jedno z największych wyzwań w historii brytyjskiej stolicy, a do historii przeszła jako jedno z najbardziej udanych i sprawnych przedsięwzięć tego typu. Wydarzenie przyciągnęło około dziesięć tysięcy pięćset sportowców z ponad dwustu krajów oraz miliony widzów z całego świata. Aby sprostać wyzwaniu, konieczne było skrupulatne zaplanowanie i koordynacja działań w zakresie zakwaterowania, magazynowania, dystrybucji i zaopatrzenia. Szczególnym wyzwaniem było zapewnienie sprawnego systemu transportu obejmującego przewóz sportowców i oficjeli, jak i obsługę widzów oraz przewóz ładunków w obrębie zatłoczonej metropolii. I właśnie organizacja transportu podczas londyńskich igrzysk w dwa tysiące dwunastym roku będzie głównym tematem dzisiejszej opowieści o cudach logistyki. Londyn jest niemal dziewięciomilionową metropolią i trzecim co do wielkości miastem Europy. To także prężne centrum życia kulturalnego i miejsce niezliczonych wydarzeń. Co roku odbywa się tam mniej więcej cztery tysiące dużych imprez o charakterze masowym, w tym zawodów sportowych. Jednak mimo tak bogatego doświadczenia i doskonałej infrastruktury, organizacja olimpiady w dwa tysiące dwunastym roku wymagała spojrzenia na transport od nowa. W obliczu milionów odwiedzających i uczestników miasto stanęło przed wyzwaniem zapewnienia sprawnej i efektywnej komunikacji. Dzięki starannemu planowaniu oraz inwestycjom w infrastrukturę Londyn nie tylko sprostał zadaniu, ale ustanowił nowe standardy w zarządzaniu transportem podczas dużych imprez sportowych. Pierwsze przygotowania do organizacji igrzysk rozpoczęto dziesięć lat wcześniej, czyli jeszcze przed uzyskaniem nominacji. Strategicznym celem organizatorów olimpiady i włodarzy miasta była obsługa igrzysk przy jednoczesnym utrzymaniu normalnej obsługi transportowej Londynu. W bardziej szczegółowych opracowaniach zidentyfikowano konkretne transportowe wyzwania oraz sposoby działania. Przyjęto między innymi, że osiemdziesiąt procent sportowców powinno zostać zakwaterowanych w miejscach, z których czas dojazdu do obiektów sportowych nie powinien przekraczać dwudziestu minut. Zobowiązano się również utworzyć dziesięć linii kolejowych przewożących co godzinę dwieście czterdzieści tysięcy osób oraz dwieście czterdzieści kilometrów dedykowanych pasów ruchu, a także utworzyć najlepiej skomunikowane lotnisko na świecie. Plany Anglików zrobiły na tyle dobre wrażenie na Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim, że stolica Wielkiej Brytanii ostatecznie uzyskała organizację igrzysk. Od początku było jasne, że jednym z największych czynników sukcesu lub porażki będzie transport.
Kluczem do efektywnej obsługi transportowej dużych imprez jest transport publiczny. Tylko komunikacja zbiorowa pozwala obsłużyć duże potoki pasażerów bez korków i wysokiego poziomu zanieczyszczenia. Dlatego strategicznym celem organizatorów było zapewnienie sprawnego funkcjonowania transportu publicznego podczas igrzysk. W tym celu zainwestowano ogromne środki w rozwój sieci kolejowej, autobusowej oraz metra, co pozwoliło na zwiększenie przepustowości i komfortu podróżowania. Wprowadzono również nowe rozwiązania, takie jak inteligentne systemy zarządzania ruchem, program utrzymania zapobiegawczego, zapasy dodatkowych części zamiennych czy zespoły szybkiego reagowania. Dzięki podjętym działaniom udało się zminimalizować opóźnienia i zapewnić płynność ruchu w kluczowych obszarach miasta. Około sześć i pół miliarda funtów przeznaczono na modernizację infrastruktury transportowej, w tym rozbudowę stacji Stratford International oraz przedłużenie sieci Docklands Light Railway. Dodatkowo wprowadzono nową usługę orbitalną Overground, wykorzystującą zmodernizowane linie kolejowe wokół Londynu. Dzięki tym inwestycjom możliwe było zwiększenie przepustowości sieci transportowej i zapewnienie sprawnego przemieszczania się uczestników igrzysk. W celu odciążenia systemu transportowego przeprowadzono kampanię Get Ahead of the Games, zachęcającą mieszkańców Londynu do zmiany nawyków komunikacyjnych podczas igrzysk. Kampania ta obejmowała informowanie o alternatywnych trasach, godzinach szczytu oraz promowanie pracy zdalnej. Efektem było dostosowanie się siedemdziesięciu siedmiu procent użytkowników do zaleceń, co pozwoliło uniknąć przeciążenia systemu transportowego. Chociaż kręgosłupem strategii transportowej w Londynie był transport publiczny, to w zapewnieniu odpowiedniej floty pojazdów na potrzeby igrzysk pomagał także sektor prywatny. Przykładem jest współpraca z koncernem B M W, który dostarczył organizatorom ponad cztery tysiące pojazdów, w tym samochody z silnikami wysokoprężnymi, hybrydowymi i elektrycznymi. Dzięki temu możliwe było spełnienie restrykcyjnych wymogów dotyczących emisji C O dwa, nie przekraczających średnio sto dwadzieścia gramów na kilometr dla całej floty. Innym obszarem współpracy z sektorem prywatnym była kooperacja z taksówkarzami oraz firmami wynajmu samochodów. Również infrastruktura rowerowa i piesza została znacząco rozbudowana. Stworzono nowe ścieżki rowerowe oraz trasy dla pieszych, co zachęcało mieszkańców i turystów do korzystania z ekologicznych form transportu. W ramach działań, oprócz już istniejącej infrastruktury, zapewniono dodatkowe piętnaście tysięcy bezpłatnych miejsc parkingowych dla rowerów w pobliżu obiektów sportowych i kolejne tysiąc pięćset miejsc w centrum miasta. W czasie zawodów widzowie mogli skorzystać z bezpłatnej konserwacji swoich jednośladów. Inwestycje te nie tylko odciążyły publiczny transport zbiorowy, ale również przyczyniły się do promocji zdrowego stylu życia. Po zakończeniu igrzysk te udogodnienia stały się trwałym elementem miejskiej infrastruktury, służąc mieszkańcom Londynu na co dzień. Aby zapewnić płynność ruchu drogowego, wprowadzono Olympic Route Network, czyli sieć dedykowanych pasów ruchu dla pojazdów związanych z igrzyskami. Sieć obejmowała kluczowe trasy w mieście, zapewniając szybki i niezawodny transport dla sportowców, oficjeli oraz obsługi technicznej.
Została ona zintegrowana z inteligentnym systemem sterowania ruchem, który z jednej strony zapewniał optymalną przepustowość, a z drugiej pozwalał włączać pasy do normalnego ruchu, gdy nie były używane przez olimpijczyków. Brytyjskie rozwiązanie stało się później wzorem dla innych miast organizujących duże imprezy sportowe. Aby zdyscyplinować kierowców i zapobiec korzystaniu z pasów przez osoby nieuprawnione, maksymalną grzywnę za naruszenie zasad ustalono na pięć tysięcy funtów. W odwodzie czekało też siedemdziesiąt lawet gotowych natychmiast usuwać pojazdy blokujące ruch w sieci Olympic Route Network. Przewóz ludzi to jedno, ale wyzwaniem pozostawał transport ładunków. W dni robocze dostawy towarów stanowią około jednej czwartej wszystkich przewozów w centrum Londynu. Dzięki starannemu planowaniu i ścisłej współpracy z przewoźnikami w czasie igrzysk udało się utrzymać normalny poziom zaopatrzenia, a także obsłużyć wymagania olimpiady. Jak nie trudno się domyślić, były one naprawdę duże. Na potrzeby zawodów dostarczono między innymi cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy gwizdki, sześćset piłek do koszykówki, dwadzieścia sześć tysięcy czterysta piłek tenisowych, piętnaście tysięcy komputerów oraz kilkaset tysięcy krzeseł. Do realizacji tych zadań wykorzystano flotę trzystu ciężarówek, które zrealizowały piętnaście tysięcy dostaw. Przechowywanie ładunków odbywało się w magazynach na łącznej powierzchni dziewięćdziesięciu trzech tysięcy metrów kwadratowych. Kolejnym wyzwaniem organizacyjnym było zapewnienie wyżywienia dla milionów uczestników, widzów i sportowców. Na potrzeby igrzysk przygotowano około czternaście milionów posiłków, do których zużyto między innymi dwadzieścia pięć tysięcy bochenków chleba, dwieście trzydzieści dwie tony ziemniaków, osiemdziesiąt dwie tony owoców morza, trzydzieści jeden ton drobiu, sto ton mięsa, siedemdziesiąt pięć tysięcy litrów mleka, dziewiętnaście ton jaj, dwadzieścia jeden ton sera oraz trzysta trzydzieści ton owoców i warzyw. Koordynacja dostaw i dystrybucji tych produktów wymagała ścisłej współpracy z lokalnymi dostawcami oraz precyzyjnego planowania logistycznego. Tradycją igrzysk są wioski olimpijskie, które po zakończeniu zawodów służą mieszkańcom. Nie inaczej było w Londynie. Aby sprostać potrzebom zakwaterowania tysięcy sportowców, oficjeli i widzów, zbudowano wioskę olimpijską, która po zakończeniu igrzysk została przekształcona w osiedle mieszkaniowe. Dodatkowo w całym Londynie zwiększono dostępność miejsc noclegowych poprzez współpracę z hotelami oraz prywatnymi wynajmującymi. Wprowadzono również tymczasowe rozwiązania, takie jak pola namiotowe, aby zapewnić zakwaterowanie dla większej liczby osób. W organizacji imprezy wzięło udział łącznie około dwustu tysięcy osób. Na tę liczbę składa się praca siedemdziesięciu tysięcy wolontariuszy, stu tysięcy wykonawców oraz sześciu tysięcy etatowych pracowników. Zawody odbywały się w trzydziestu czterech lokalizacjach, z czego dziesięć znajdowało się poza stolicą. Tylko na wydarzenia w Londynie sprzedano sześć i dwadzieścia pięć setnych miliona biletów, przy czym dwa i osiem dziesiątych miliona widzów zarejestrowano w Parku Olimpijskim. Liczba wszystkich sprzedanych biletów sięgnęła siedmiu i czterech dziesiątych miliona, co w tamtym czasie stanowiło frekwencyjny rekord.
O logistycznym sukcesie gospodarzy świadczy fakt, że nawet światowej sławy zawodnicy, którzy mieli do dyspozycji dedykowane przewozy, woleli często korzystać z transportu publicznego. Wrażenie robią też liczby. W okresie igrzysk tylko londyńskim metrem wykonano ponad sto milionów przejazdów. System automatycznie sterowanych pociągów na terenie wschodniego Londynu obsłużył kolejne jedenaście milionów przejazdów, a sieć lokalnych połączeń kolejowych dziesięć milionów. Autobusy przejechały czterdzieści milionów kilometrów, a londyńska wypożyczalnia rowerów odnotowała milion operacji wynajmu jednośladów. Każde miasto, gospodarz Igrzysk Olimpijskich, ma własną specyfikę i własne możliwości w zakresie transportu i logistyki. Opracowanie efektywnego systemu przemieszczania ludzi i towarów jest jak szycie garnituru na miarę. To zawsze unikalny projekt, którego nie da się tak po prostu skopiować do innego miejsca. Mimo to doświadczenia i praktyki wypracowane przez organizatorów Olimpiady w Londynie są do dziś kanonem logistyki wielkich imprez sportowych. Bez cienia wątpliwości dodajemy je do naszej listy największych cudów logistyki. Dziękuję za dzisiaj, pamiętajcie o subskrypcji kanału Na Palecie i do następnego razu.